Cześć, witajcie. Dzisiaj znowu film z serii Gadająca Głowa i trochę statystyk. Minęły już prawie 3 lata, odkąd mam panele fotowoltaiczne. Dokładnie to 13 kwietnia miną 3 pełne lata, kiedy mamy panele. No i przydałoby się zrobić jakieś podsumowanie. Planowałem pierwotnie takie podsumowanie co roku, ale jak wyszło, tak wyszło. Czyli no po prostu filmy się nie ukazały. Zresztą też nie byłem do końca przekonany, co ja mam wam tam pokazać. Dzisiaj też nie jestem w 100% przekonany, że to są informacje, które kogoś mogą zainteresować, no ale myślę, że nie jest to nic złego, a zawsze trochę wiedzy nie zaszkodzi. Jeżeli chodzi o jakieś podstawowe rzeczy, odsyłam na pewno do filmu, gdzie opisuję, jaką mamy instalację, jak to działa itp. Natomiast pokrótce mamy 9,72 kWp. Jest to na panelach corab Encore. Jako falownik mamy Froniusa Symo 8,2, czyli on daje nie więcej niż 8200 watów na sieć. No, instalacja jest przewymiarowana, to jest jakby tak odpowiednio patrząc pod względem spadków wydajności paneli itp. itd., więc dlatego tak jest to robione. I to sobie tak działa. Powiem wam, że przez pierwszy rok na pewno było lepiej niż przez miniony rok. Paneli się pojawiło więcej u nas w okolicy, napięcie jest wyższe. No i faktycznie w tej chwili jest tak, że nawet w nocy mamy w okolicach 240. Niestety, no ale powiem wam tak, mam odniesienie do tego, jak działa Fronius, którego ja posiadam, i falownik sąsiada, nie ma co ukrywać, Sofar, który też jest ustawiony na normę polską. I powiem wam, że o ile Fronius w momencie, kiedy następuje podbicie napięcia, to on zgodnie jakby z wytycznymi zwiększa produkcję mocy biernej tak, żeby utrzymać tą produkcję jak najdłużej, czyli zmniejsza tą produkcję, ale ją utrzymuje cały czas, żeby było jak najdłużej. Natomiast Sofar dobija maksimum i się wyłącza. I tak co chwilę. No ale to falownik jak falownik, ja mam swoje doświadczenia, każdy ma inne. Może przejdźmy trochę do statystyk, bo wiem, że to zawsze lubicie. Tu mamy statystyki z naszego pierwszego roku, kiedy działa fotowoltaika, czyli mamy 2021 rok. Panele, tak jak mówię, zaczęły działać od 13 kwietnia. Największą produkcję mieliśmy wtedy w czerwcu. Tak, jak widzicie. Bo tu mamy 600, 1300, 1500. I potem już 1300, 900, tak więc coraz mniej. Natomiast łącznie panele wyprodukowały 8 MWh. No nie jest źle.
W 2022 roku było już 10, czyli z instalacji 9,72 uzyskałem ponad 10 tysięcy kWh. Jest to bardzo ładny wynik. Jak widzimy, oczywiście miesiące zimowe, czyli luty, styczeń, tam listopad, grudzień słabo, bardzo słabo. Natomiast miesiące typu maj, czerwiec, lipiec podobnie. Znowu czerwiec był najlepszy. O dziwo marzec też był bardzo ładny, bo ponad 1200 kWh wyprodukował falownik. Zawsze warto pamiętać o tym, że panele lepiej się spisują w okresie wiosennym, jeżeli jest słońce, niż w okresie letnim. Jest to związane po prostu z tym, że panele się opalają, jak ja się śmieję w lato, czyli panele się zaczynają przegrzewać. Jak jest bardzo duże ciepło, panele po prostu tracą na swojej wydajności. Więc tu mamy 2022 rok, mamy 10 tysięcy kWh, czyli 10 MWh. Mamy teraz rok zeszły, 9,69 MWh, czyli troszeczkę mniej. Jak widzicie znowu maj, czerwiec było wysoko, potem lipiec, sierpień, wrzesień znowu były te spadki. Więc można powiedzieć, że instalacja spokojnie produkuje około tych 9, między 9 a 10 kWh. Sekundkę. W tym roku natomiast, jako że mamy luty, no to produkcja jeszcze nie jest za duża. <laughs> Jak widzicie, w lutym jest raptem 315, w styczniu było 232. Możemy to porównać do roku ubiegłego, tu było 139, 365. No więc o ile w lutym nie ma szans przebicia, bo już luty się kończy. Natomiast w styczniu to było 232, a rok temu było tylko 139. No to już jest troszeczkę więcej. Miejmy nadzieję, że będzie lepiej. Natomiast możemy jeszcze dodać licznik energii, który posiadam chyba od 2020... O, możemy, od lipca. I to, co widzicie zielone, tak, czyli te ujemne wartości, to jest zużycie energii, które generowałem, tak? Czyli jak widzicie, od momentu, kiedy został zamontowany, tu nie był w całym miesiącu, więc możemy tutaj sobie zobaczyć na sierpień. Jak widzicie, wyprodukowałem 900, a zużyłem 400. Tutaj znowu wyprodukowałem 1000, zużyłem 300, wyprodukowałem 800, zużyłem 500 itp. itd. Natomiast rzeczy, której tutaj nie mamy, to jest autokonsumpcja. Tego mi tutaj nie pokazuje. Postaram się Wam to pokazać, jak to wygląda w Home Assistancie. U siebie w Home Assistancie każdy może sobie skonfigurować taką zakładkę energia. Ona wygląda właśnie w ten sposób. O, znowu się tutaj przesunę trochę na bok. Mamy zakładkę energia. Mamy tutaj możliwość podglądu, jak to wygląda w ciągu jednego dnia. Jak widzicie, tutaj w prawym górnym rogu mam na przykład zużycie dzisiaj 187 litrów wody. Panele wyprodukowały 4,7 kWh. Dom zużył 22, z czego niskoemisyjne to tam jest wyliczane na podstawie tego, ile energii oddałem itp. itd. Możemy sobie to zobaczyć, że weźmiemy sobie bieżący rok.
No i znowu nie mamy tutaj jakichś zatrważających wyników, ale weźmy sobie rok zeszły. Chwilę to potrwa, będzie mieliło. Dobra, mamy dane z ubiegłego roku. Jak widzicie, tutaj jest to dosyć fajnie przedstawione. Na niebiesko mamy energię pobraną z sieci. Tutaj akurat na górze wartość niebieska to jest energia pobrana z sieci. Fioletowe to jest to, co oddałem do sieci, a żółte to jest autokonsumpcja. Widzicie, można zobaczyć, w jakim stopniu wykorzystuję energię wyprodukowaną przez panele i jak to wygląda w skali roku. Mamy tutaj informację, że produkcja z energii słonecznej w danych miesiącach, to ile to wychodziło. To są pokrewne dane, co były widziane w aplikacji SolarWeb Froniusa. Tu są po prostu te same dane, które są przesyłane przez falownik bezpośrednio do Home Assistanta. Zakładka energia, tutaj te dane się same zbierają itp. itd. Natomiast ja oprócz tego mam jeszcze zakładkę, gdzie na bieżąco są dokonywane różne obliczenia. Tutaj, czyli tu mamy główne koło energii, które pokazuje, ile w tym momencie pobieranej jest energii z sieci. Tutaj by była informacja, ile jest pobieranej mocy albo produkowanej przez panele fotowoltaiczne oraz ile zużywa dom. Bo może być taka sytuacja, że tutaj mamy oczywiście wartość odwrotną. No i tutaj Bartek z przyszłości podczas montażu jeszcze stwierdziłem, że parę rzeczy trzeba dograć. Między innymi pokażę Wam, co ostatnio dodałem do Home Assistanta. Tutaj widzicie takie ładne wykresy, które niedawno się pojawiły. A mamy tutaj informację na temat tego. Pierwszy wykres, ten górny, który teraz widzicie, się podświetla. To jest dzienne zużycie energii z podziałem na poszczególne urządzenia. Czyli widzicie, że jest tutaj pokazane, skąd pochodzi energia, że jest na przykład sieć droga, sieć tania, panele. Tak, tutaj widać, że panele. Dodatkowo mamy tutaj łączny pobór, ile jest autokonsumpcji, łączny pobór dzisiaj i ile zużywałem poszczególne urządzenia, które monitoruję, czyli mamy tutaj pompę ciepła, inne, których nie monitoruję, szafę rakową, zamrażarkę, lodówkę itp. Natomiast tutaj niżej jest wykres, który pokazuje mi na bieżąco zużycie, czyli jaka jest moc chwilowa. No i mamy tutaj panele, poszczególne fazy, no i poszczególne urządzenia, które widzicie, co ile zużywa. Oczywiście te małe są niewidoczne w tej chwili, jak je kliknę, to się powiększają i widzę, jakie to jest urządzenie, tak? Więc to w ten sposób nie jest idealnie czytelne, na telefonie jest mniej czytelne, ale chciałem mieć przedstawione to w ten sposób graficznie. To na razie jest jeszcze w wersji tak zwanym brudnopisie, ale później się pojawi w odpowiedniej zakładce w Home Assistancie, ale to tak w formie ciekawostki. A teraz wracamy do materiału. Jak widzicie, w dzisiejszym dniu zużyłem 23,3, produkcji było 4,7, czyli tyle co kot napłakał. Natomiast w sieci zostało pobrane 18,9 kWh, 0,3 oddałem do sieci, natomiast 4,4 skonsumowałem, tak? Tu mamy wartości, które mogę sobie podejrzeć w tygodniu. O, widzę, że nie działa. No, nie, zużycie tygodniowe się nie wyświetla, no ale to tu takie coś powinno być.
Czyli widzę produkcję z poszczególnych dni, z minionego tygodnia. Jak to wyglądało. Tutaj mamy koszty prądu orientacyjne, taką jak wstawię kwotę, to są sumy orientacyjne, ale jakby i tak za prąd nie płacę, więc to są tylko sumy orientacyjne. Tutaj mamy zużycie godzinne, dzienne, tygodniowe, miesięczne i roczne. Mamy oczywiście zużycie wody, też odczytuję z nakładki Apatora na liczniku energii. Też mam zrobiony odczyt, więc polecam fajne rozwiązanie. Tutaj mamy produkcję paneli, czyli ile mamy dziennie, tygodniowo, miesięcznie, rocznie. Tutaj mamy eksport, który jest liczony, czyli tutaj widzicie, ile panele wyprodukowały, 547, natomiast wyeksportowały tylko 288. Co daje nam, że niby w magazynie jest 230, ale ja zacząłem teraz liczyć bilans, jeszcze nie wiem, czy on będzie prawidłowy. Okaże się dopiero w połowie roku, jak przyjdzie rozliczenie i wtedy będzie wiadomo, czy jestem na plusie, czy na minusie i czy dobrze to liczę. Tu mamy takie rzeczy. Tu mam pobór poszczególnych urządzeń, czyli mam na przykład pobór pompy, klimatyzacji w salonie, rekuperatora, suszarki, czajnika czy oczyszczalni ścieków. Wszystkie te rzeczy są jakby liczone, zliczane, dodawane itp. Tu mam natomiast zużycia w poszczególnych miesiącach sobie rozbiłem, zużycie miesięczne w domu. Możecie zobaczyć, że na przykład w styczniu zużyłem ponad 1 megawattogodzinę. Jak to rozbijemy, to widzimy, że cały dom zużył łączny koszt. No to oczywiście koszta to jest słowo umowne, ja sobie to po prostu liczę tak mniej więcej. Ale możecie zobaczyć, że dom zużył w taryfie dziennej 400 prawie 40 kWh, a w taryfie nocnej prawie 750. Przy czym dom zużył 429, a pompa ciepła 765. No, tak samo, jakby się ktoś zastanawiał, czy podział na tani, drogi prąd w domu ma sens. No to jak widzicie, w taryfie dziennej w samym styczniu dom zużył 181, a w taryfie nocnej 238. I mówimy tutaj o urządzeniach bez pompy ciepła. To są tylko zużycia u nas w domu. Czyli jak widzicie, mimo wszystko, że jest taryfa dzienna i nocna, to więcej prądu zużywamy w taryfie nocnej. Sami widzicie, jak to wychodzi. Dlatego ja cały czas zostaję przy G12W. A mimo, że nie muszę, no bo mam niby panele i to się równa, ale jeżeli bym wypadł z jakby banku energii, czyli skończyłby mi się prąd w sieci, który oddaję, bo mam stare zasady, no to wtedy mogę wykorzystać po prostu to, że mam tanią taryfę, bo mimo tego, że prąd jest droższy, to nadal pozostałe opłaty powodują, że jest różnica między pierwszą a drugą taryfą. Tu jeszcze w prawym rogu macie takie informacje jak moc chwilowa na urządzeniach i inne takie rzeczy. Jeżeli będziecie kiedyś chcieli jakieś dokładne opisy z Home Assistanta, to też nie ma problemu, żeby je wykonać.
To znów ja z przyszłości. Najważniejszą rzeczą, której nie poruszyłem, jest jakby kwestia zwrotu instalacji paneli fotowoltaicznych, bo to jest bardzo mocno podnoszona kwestia, czyli zamontowałeś panele za 40 tysięcy, kiedy ci się to zwróci, bo przecież nie masz prądu za darmo. Oczywiście, ja bardzo często powtarzałem, jak ktoś się mnie pytał o koszt prądu czy coś, to mówiłem, że mam z paneli, ale nie, że z paneli, bo za darmo, tylko z tej skarbonki, za którą zapłaciłem 40 tysięcy i ona sobie leży tam na dachu. No i teraz tak, może zacznijmy od poborów, jak to wyliczyłem sobie, więc mamy tak, mamy najpierw od 2020 roku mieszkamy tutaj, tak, więc mamy jakby 2020 rok, tu mamy pobór płatny, czyli nie mieliśmy paneli i wtedy to wyszło niecałe 6000 kWh. Jeżeli chodzi o koszta, no to koszta poboru są obliczane w innych moich filmach, tam macie koszty energii elektrycznej itp. Niemniej tutaj to widzimy i wyliczyłem sobie średnią. Nie będę liczył dla taniej, dla drogiej, tylko wyliczyłem sobie średnią z tych taryf. No i teraz mamy tak. W roku 2020 zapłaciliśmy 3200 zł za prąd, mniej więcej. I teraz tak. Ważną rzeczą tutaj jest to, znaczy tutaj mamy sam koszt związany za pobór prądu, za same kilowatogodziny, nie dodaję tutaj kosztów abonamentu itp. Więc zacznijmy od 2021 roku. Więc najpierw mamy pobór płatny, prawie 4000 kWh. Było to w momencie, kiedy jeszcze nie mieliśmy paneli. Potem już mieliśmy panele i widzimy, że pobraliśmy z magazynu 3500, panele wyprodukowały 8000, z tego wyeksportowaliśmy 6600, a 1300 mieliśmy autokonsumpcji. To daje nam koszt około 2000 zł za prąd. Natomiast w roku już następnym, czyli mamy 2022, łącznie pobraliśmy 8,5 MWh, z czego z magazynu pobraliśmy 6300, a produkcji było, znaczy pobór łączny to jest pobór łączny, jaki ja miałem w domu, to nie był pobór z sieci, o może tak. Czyli tu mamy pobór z magazynu, to jest 6350, czyli to jest pobór, który pobrałem z sieci de facto, z PGE. Panele wyprodukowały 10 MWh, eksportu było 7880, natomiast autokonsumpcji 2170. No i tutaj mamy rok ubiegły, gdzie z sieci pobraliśmy jeszcze więcej, bo 9100, sporo. Sami nie wiemy dlaczego, dlatego teraz zacząłem bardziej monitorować. Między innymi ten wykres w Home Assistancie, dlatego żeby bardziej pomonitorować, co ile zużywa prądu, może coś tam zmienić, żeby było taniej. I tutaj mamy tak, pobór z magazynu było 6800, produkcji 9600, eksportu 7300, natomiast autokonsumpcji 2300, nie? Więc dosyć duża jest ta autokonsumpcja w wakacje. No i teraz tu mamy same koszty, tak? Czyli jeżeli płaciłbym za prąd, to w tym roku, czyli ubiegłym, w 2023 roku, nie liczymy tej ceny poniżej tarczy, czyli liczymy już tą stawkę bez tarczy, czyli mamy tutaj złoty 20 za drogą i 93 grosze za tanią, czyli średnio prawie złoty 10.
Wyszło prawie 10 tysięcy złotych za prąd. No i teraz możemy sobie to zrobić w ten sposób, czyli tak, mamy koszt instalacji 40 tysięcy. I teraz tak, w 2021 roku panele wyprodukowały prądu za 2000 zł, minus koszt znaczy dodajemy do tego koszt abonamentu, tak? Czyli to plus to i dzielimy przez to, daje nam to 19,5, znaczy prawie 20 lat zwrotu. Natomiast w roku następnym, gdzie prąd już, gdzie po pierwsze prąd był droższy, w 2022 dużo droższy był, tu mieliśmy 57 groszy, tu już mieliśmy 71 groszy, więc prąd już był droższy, więc i o, tu jesteśmy, czyli mamy pobór 8520 razy stawka daje nam 6100. Wtedy od 40 tysięcy odjęliśmy to, co panele wyprodukowały w 2021. Mamy sumę i to już mamy 6,3. W 2023 roku mamy już 3,5 roku. Niecałe. Dlaczego taki duży skok? Ponieważ mamy o wiele wyższy koszt 1 kWh. Im droższy prąd, tym panele szybciej się zwrócą. Tak? Czyli wychodzi, że jeszcze 4 lata przy tych cenach, co mamy w tej chwili, a wszyscy mówią, że będzie drożej, więc jakby szybciej to wyjdzie, a panele się jeszcze szybciej zwrócą. Przy czym jest ciekawa rzecz, może ktoś mi podpowie, nie chcę mówić, że tak było czy nie było, ale mam wrażenie, że tak było, bo coś tak wspominał konsultant, ale ja nie jestem pewien. Na początku fotowoltaiki mieliśmy rozliczenie dwumiesięczne i przeszliśmy na rozliczenie półroczne. I mam wrażenie, że w momencie, kiedy przeszliśmy z dwumiesięcznego na półroczne, to wyzerował nam się magazyn energii. Jeżeli jest ktoś w stanie to potwierdzić, kto bardziej się rozezna w PGE i ich zasadach, to mógłby to w komentarzu napisać, ale wydaje mi się, że wyzerował nam się magazyn energii i w tym roku najprawdopodobniej energii nam zabraknie. Tak mi się wydaje, ale to się okaże, jak przyjdzie rozliczenie półroczne, bo powiem wam, że z niektórymi tymi rachunkami z PGE to się nie da nadrobić, a już nie wspominając o tym, że to jest patologia, że tak duży podmiot jak PGE nie ma czegoś takiego jak e-licznik w Tauronie. Tak? No to tamto to jest po prostu super, że z dziennym opóźnieniem, ale macie cały czas odczyt danych, które można było importować fajnie do Home Assistanta, a tu nie można. No więc tak, to jest jakby chyba najważniejszy aspekt, czyli przy obecnej cenie energii, gdzie mamy prawie złotówkę za kilowatogodzinę, przy tak dużych poborach, które my generujemy, wychodzi, że panele zwrócą się za 3,5 roku. A teraz wracamy jeszcze do tego, co tam miałem chyba mądrego do powiedzenia albo nie i będziemy kończyć. Miłego. Jest jeszcze jeden aspekt, który mogę poruszyć, mianowicie jak przedstawiałem Wam w jednym z filmów ofertę, którą dostałem od Bison Energy, no to to jest jedna rzecz, którą śmiesznie możemy jakby porównać, czyli tu macie tam parametry samej instalacji, co jak działa. Tu macie wizualizację, jak jest budynek ustawiony względem północy. Widzicie, jak jest budynek tutaj umiejscowiony, jak są umiejscowione panele, jak są wyliczone zacienienia w skali roku, ile procent, jaki panel tutaj przez lukarnę, przez komin.
W zależności gdzie są jak panele. Natomiast ciekawą rzeczą są uzyski, jakie tutaj mamy, czyli według symulacji wychodziło, że panele będą generować około 9200 kWh, a według wcześniejszych statystyk doskonale wiemy, że panele produkują więcej. Więc jest to dobra informacja. Oczywiście pewnie z czasem ta wartość będzie podobna. No, jak będzie gorszy rok, mniej słońca, to będzie gorzej. Jak będzie więcej słońca, będzie lepiej. Ale widać, że te wyliczenia nie są, jak to się mówi, brane z powietrza. Czyli faktycznie mają jakieś tam odzwierciedlenie. To tylko tak.